Zuzanna Wirtek-Lewandowska z nami z najnowszą prognozą pogody.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Zuziu. Ja wspominałem o tym, że więcej opadów śniegu. Rzeczywiście tak wynika z zapowiedzi synoptyków. No i to jest oczywiste, proszę Państwa, że trzeba trochę wcześniej wstać, jeżeli ktoś wyrusza w podróż, bo trochę z samochodami będzie roboty o poranku.
Oj, będzie oszronione szyby. Chłód, mróz o poranków, na południu nawet minus 8 stopni, w Warszawie minus 3 stopnie teraz. I już no taka zimowa aura. Opady deszczu ze śniegiem na Pomorzu Zachodnim, na ziemi lubuskiej już teraz występują, ale w drugiej części dnia cały czas na północnym zachodzie tutaj może popruszyć śnieg, ale także na Podhalu.
Czyli już nie tylko w górach.
Już nie tylko w górach. I jutro, w sobotę także, popruszy śniegiem na Mazowszu, więc już tak faktycznie na nizinach coraz więcej tego śniegu widzimy w prognozach i temperatury już takie też bardziej zimowe. Dzisiaj maksymalnie na termometrach do 7 stopni, natomiast momentami może być silny wiatr, który będzie potęgować odczucie chłodu. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy i w ciągu najbliższej doby z zachodu na wschód Polski będzie przemieszczać się właśnie deszczowy front atmosferyczny, który będzie podrzucać nam chmury oraz opady deszczu ze śniegiem. Dodatkowo z zachodu będzie nadciągać chłodne i wilgotne powietrze polarnomorskie. W Warszawie dzisiaj bez opadów, zachmurzenie duże w stolicy Polski. Na ogół w Europie będą dominować chmury, będą pojawiały się opady deszczu. Są oczywiście wyjątki, bo chociażby na Półwyspie Iberyjskim oraz w Oslo to piękny, słoneczny dzień. Najchłodniej w Oslo, a najcieplejszą europejską stolicą będą Ateny. Termometry wskażą tu 20 stopni. W tym momencie u nas na termometrach na zachodzie minus 2 stopnie w Zielonej Górze, na południu o wiele chłodniej minus 8 w Zakopanem, w Krakowie minus 4 stopnie, na wschodzie minus 4 stopnie na Podlasiu, minus 2 na Lubelszczyźnie, w centralnej części Polski minus 3 stopnie w Warszawie i już teraz opady deszczu ze śniegiem pojawiają się na ziemi lubuskiej, ale także na Pomorzu Zachodnim i środkowym. W drugiej części dnia na ogół zachmurzenie duże z przejaśnieniami. Opady deszczu będą pojawiać się na północnym zachodzie Polski, w Katowicach oraz w Kielcach, a opady deszczu ze śniegiem na ziemi lubuskiej, na Pomorzu Zachodnim, środkowym, na Warmii i na Mazurach oraz na Podhalu. Najchłodniej dzisiaj będzie w Suwałkach, tutaj 2 stopnie, najcieplej w Rzeszowie 7 stopni, wiatr na ogół umiarkowany, ale na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i Małopolsce tu silny, momentami nawet do 60 km na godzinę. Uważajmy na drogach, dzisiaj będą trudne warunki do podróżowania, warunki biometeo niestety niekorzystne. Temperatura odczuwalna zdecydowanie niższa niż ta widoczna na termometrach. Na koniec jeszcze raport smogowy, a więcej o pogodzie aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.